Halę Sopockiego Klubu Tenisowego przez 10 dni opanowali brydżyści.
Pomorski Wojewódzki Związek Brydża Sportowego zorganizował Międzynarodowy Kongres Bałtycki, podczas którego rozegraliśmy 11 kongresowych turniejów par, 4 kongresowe turnieje par i teamów młodzieży, 6 otwartych turniejów par. Rozegraliśmy także turniej teamów o główną nagrodę Wazę Bałtyku i Trójząb Neptuna. W zawodach uczestniczyło około 1000 zawodników. Gościliśmy wielu gości zagranicznych z Estonii, Ukrainy, Białorusi, Austrii, Norwegii, z Australii.
Na kongresie stawiła się praktycznie cała krajowa elita. Jak Polacy prezentują się w międzynarodowym towarzystwie?
Wciąż są w ścisłej światowej czołówce z zawodników, którzy uczestniczyli w naszych turniejach. Byli to zawodnicy, którzy reprezentują nasz kraj, tacy jak między innymi Grzegorz Narkiewicz, Krzysztof Jasem, Piotr Gawryś, praktycznie cała reprezentacja Polski kobiet, Justyna Żmuda, Katarzyna Dufrat, Grażyna Brewiak, Anna Sarniak i wielu, wielu innych znamienitych graczy, których naprawdę można było tutaj wymieniać w nieskończoność.
Sami zawodnicy mówią, że brydż nie jest grą karcianą, tylko dyscypliną sportu.
Jest to gra, w której karty są tylko rekwizytem. Jest to gra statystyczna, łączy w sobie elementy matematyki, statystyki, logiki, trochę psychologii. I naprawdę można się wiele przy tej grze nauczyć. Gra rozwija umiejętności umysłowe, dlatego jak widać na sali gra wielu zawodników młodych, jak również zawodnicy, którzy ćwiczą swój umysł już w wieku Uniwersytetu trzeciego wieku, można tak powiedzieć.
Międzynarodowy Kongres Bałtycki odbył się już po raz 53. Setki brydżystów z całej Europy i nie tylko ponownie zjawią się w Trójmieście w przyszłym roku.